Hej, hej, hej! Witajcie w pierwszym odcinku Let's Play z Call of Duty 4 Modern Warfare. Tak więc rozpocznijmy nową grę z dawno już obiecanej serii z gry tejże Call of Duty.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia.
Gaz.
Government loyalists against ultranationalist rebels.
No jak zwykle konflikt Amerykanie kontra Rosja.
15,000 million at stake. Just another day at the office.
To już niemalże należy do klasyki.
My man Al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there.
<clears throat>
And the bad news? We've got a new guy joining us today.
No, tutaj będziemy musieli
Fresh out of selection. His name's Soap.
trening przejść właśnie. No.
Good to see you, mate.
Bardzo się cieszę.
Take one of the rifles from the table.
Wiecie co? Okej, weźmy naszą broń.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Czekajcie, zrobię krótkie cięcie i za chwilę wracam. Okej, jesteśmy z powrotem.
Shoot each target while aiming down sights.
No.
Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Aha, musimy puścić. No, Maciek ma cela dzisiaj, brawo.
Target shoot I want you to shoot the target through the wall. Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, and sheet metal.
Okej. Zrobię jeszcze jedno krótkie cięcie i za chwilę powrócę.
Now I'm going to make the targets pop up one at a time.
Jestem z powrotem. I teraz... Nie, jeszcze nie teraz. Ale za chwilę.
Too slow, mate. Try again.
A, kurde, bo ja myślałem, że po pistolet już teraz idziemy. Przeładuję broń. Sorry, nie mam refleksu dzisiaj.
Proper good job, mate.
Jest dobrze, jest dobrze.
Now go get a sidearm from the armory.
Okej, bierzemy nasz pistolet USP.
Good. Now switch to your rifle.
<clears throat> Zmieniamy.
Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Right, so, come this way.
Dobra, to było głupie, ponieważ nie sądziłem, że strzelanie w kierunku swojego przyjaciela będzie uznawane jako friendly fire.
Good. Switch to your rifle. Pull out your sidearm.
Sorry. <clears throat> Naprawdę nie spodziewałem się tego.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Okej.
Nice. Your fruit killing skills are Captain Price wants to see you.
Okej, i teraz idziemy do innego hangaru. Do drugiego hangaru, tak jakby, bo to są hangary, jak widzicie. I tam czeka nas trening. Kolejny. Czekajcie, bo ja chyba dźwięków nie wyciszyłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, dźwięki są wyciszone. Okej. Ale mimo wszystko zrobię na chwilę cięcie. Okej, jesteśmy z powrotem. Ja sobie tutaj poćwiczę troszkę na jakimś poczciwym maluchu starym. Tak przynajmniej zakładam. Że starym. <gasps> Fuck, on się pali. Wow. Nawet nie wiedziałem, że on może wybuchnąć. Zobaczmy, czy taką starą, takiego starego pojazda też można pokiereszować. Nope. To jest stara łada, tego nie rozwalisz. Popatrzcie tylko. Ha. Takiego czegoś nie rozwalisz, to jest ruskie, to... Ruskiego to nie przebijesz niczym. Nie ma bata. To są ruska ciężarówka. Zobaczmy, czy... Nie. To też musi być ruskie, bo nie idzie przestrzelić szyby.
It's the FNG, sir.
Co ty nie powiesz, ziomku w goglach i kapturze?
Flying service is close to the regiment. Right. What the hell kind of name is Saltburn?
Jaki fajny wąs zachodzący na bok.
How a muppet like you pass selection?
Kiedy będę duży taki jak ty, to też sobie takiego zapuszczę.
Sorry, it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds.
Cii, nikt nie patrzy.
Gaz holds the current squadron record at 19 seconds.
Kurde, ten gnój patrzy.
Good luck.
Cii.
Climb the ladder over there.
Dobra. Chciałem uciec, tak wiecie, niepostrzeżenie tutaj. Oni sobie gadają, gadają, gadają. I już wychodziłem, bo ci się nie patrzą, a tu nagle dup. Poker face. Gdzieś się wybierasz. Nie, dobra. Idziemy na ten trening cały. Wejdźmy na wieżę. <clears throat> I tutaj czeka na nas następny sierżant Paszowo. Romany. Czekajcie. <laughs> Spadł sobie. Biedaczek, żyjesz? Rąbany żyje.
5 and 4 flashbangs.
O, ja cię kręcę. Ja go zrzuciłem, nic mu się nie stało. Ja spadłem, nie żyję. To jest drugi fail
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
podczas tej <laughs> rozgrywki.
After that, you will storm down the stairs to position 2.
O, tutaj widzę
Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
naszych wrogów wyciętych z tekstury. Z tektury. Z tekstury.
Grab the rope when you're ready. Go, go, go! Hit the target!
Okej.
Position 2, go!
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Hit the target! Flashbang through the door! Position 4, hit the target! Position 5, go! Hit the target! 6, go! Flashbang through the door!
Gincie, gincie.
Hit the target!
Gincie wy też.
Final position, go! Sprint to the finish!
Okej.
All right, soldiers, that's enough.
Doszliśmy.
You'll do.
No taka regularna.
Climb up the ladder if you want another go.
Jest zalecona.
Otherwise, come over to the monitors.
Jasna cholera, jakaś ciężarówka mi jeszcze jedzie tutaj pod oknem. Ja przybliżę mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli, bo mi się wydaje, że mogło być dla was troszkę za cicho momentami. Okej.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
A.
Get yourself sorted out.
Okej.
Wheels up and to your bunker.
I jaką wy byście mi zalicili poziom trudności?
Dismissed.
Rekrut. Ja wezmę rekruta, żeby później nie było, że Maciek, jesteś taki słaby, czy tam sznoruwa, jesteś taki słaby, grać nie umiesz, to po co brałeś taką słabą, taką mocną klasę? Więc ja po prostu nie wezmę tej klasy. Ja ją tutaj widzę. Misja teraz w helikopterze. No tutaj lecimy razem z panem wąsaczem zwanym Kapitan Price. Chillaucik, cygarko, te sprawy. Jest z nami również gościu, którego zrzuciliśmy wtedy z wieży. Okej. Chyba że to on. Nie wiem, nie znam się. W każdym razie to jest statek, na który będziemy musieli się zdesantować. A przy okazji powiem wam, że Call of Duty Modern Warfare przeszłem już raz i nie żałuję, naprawdę bardzo polecam tą grę, zwłaszcza dla osób, które mają słabe komputery. Okej. No dawać, dawać, dawać. Jep. Okej, biegniemy? Biegniemy czy co robimy? Biegniemy.
Okej, załatwiłem kolejnych. <clears throat> I teraz będziemy musieli pobiec na nawet nie wiem gdzie. W sumie. I przypomnę, że po raz kolejny to nagrywam, ponieważ wydawało mi się, że możliwe, że źle po prostu nagrywałem to. I mogłoby was to albo nudzić, albo zażenować. To, co ja tam gadałem i tak dalej, więc postanowiłem nagrać to po raz kolejny ponowny. Wow, lol. Okej. W takim razie przejdźmy tutaj. No, pojawcie się. Wiem, że tutaj się pojawią, bo już przychodziłem. Kurde, statkiem ja wycelować i trafić nie umiem. Poza tym nie oszukujmy się, mam teraz lagi, ponieważ mój laptop nie jest przystosowany do nagrywania gier, niestety. Ale wbrew pozorom daje radę, ciągnie. Teraz już w miarę nie laguje. Niestety musiałem ustawić na najniższą właśnie grafikę, nie na najwyższą. No i właśnie tak to wszystko wygląda. Kanciasty, brzydki i rozmazany. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie i zrozumiecie, że po prostu nie mam dobrego komputera. Okej. Gdzie myśmy mieli pójść? O cholera. Powiedział move up. Czemu nie poszliśmy na górę? Okej. I teraz czeka nas kolejna napierdzielana. Okej, gincie, gincie, gincie. Dobra, zginął. Weźmiemy teraz, zamienimy pistolet na kałacha. Ponieważ jest do niego sporo amunicji. Aczkolwiek ja i tak chyba zmienię na naszego MP5. Ponieważ tak i tyle. Ten też jakiś oszołomiony był tam jeszcze. Okej, zejdziemy na dół. Zapomniało mi się. O. Takie coś to ja mogę wziąć. A nie jakieś popierdółki. Ja potrzebuję normalnej broni, a nie jakiegoś gówna. Okej. Jest czysto. To czasem nie jest ten? To nie jest ten kontener? Nie, to nie ten. Nope.
Ruskie kulopancerne szyby. 1 za 6,66 rubli. Nie, no dobra. Giń. Kurde. Okej. Teraz mogę sobie pozwolić po raz kolejny na tą broń. Kurde, co jest? Czemu ja go nie mogłem sprzątnąć? Tego nie ogarnam. Gincie! Okej. Kurde, lagi i bujanie się statku znacznie przeszkadza mi w celowaniu. Ja mam nadzieję, że nie jest aż tak tragicznie. Poza tym to w końcu, hej, nie jest konkurs strzelców, na szczęście. Bo nie wiem, którą bym pozycję zajął. Kurde, ty no jeszcze żyjesz? Wydawało mi się, że... Kurde, nie mogę wytrafić. Idziemy sobie tędy. Gdzieś. Przykro mi. Nasz kolega. <laughs> Gościu śmiesznie padł. Piękny amelinowy kontener, do którego zaraz się przedostaniemy.
I'm getting a strong reading, sir. You might want to take a look at this.
A, łańcuch nie da się zestrzelić.
It's an arrow. Baseplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport.
Wiecie co, już nawet od tego pierdzielniczka malutkiego to ja wolę naszego poczciwego kałacha, do którego mamy ile amunicji?
So, grab the manifest of the container.
160. I tak więcej niż tutaj. I to mamy zabrać.
Get that manifest.
Ciekawe, bo podziurawiłem, więc po co im takie podziurawione? Aha, tutaj właśnie wystrzelono torpedy chyba. Topside, nie wiem, co to jest, ale brzmi jak torpedy. I dup. No jak zwykle takie cutscenki jakby. What the hell happened? No, można przyznać, że no efektownie to wygląda, ale no nudzi to. Zwłaszcza, że w Call of Duty tego już jest mnóstwo. W każdym. No, bierz swój pikselowaty ryj z najniższą rozdzielczością. Nie rozdzielczością, tylko detalami grafiki i już idź.
Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Nie mogę ich stracić z oczu, ponieważ jeszcze poprzednim razem nagrywając to, właśnie ich straciłem z oczu, co było karygodnym błędem, ponieważ później błądziłem po całym statku i nie mogłem przejść do końca misji. Kurde, znowu mnie zblokowało coś. Dobra. Szybko, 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 szybko. Musimy się śpieszyć, bo jeśli nie, no to nie zdążymy z nimi i później do dupy zejdziemy, a nie na helikopter, który nas ma tutaj zabrać. Właśnie tutaj kolega nawet krzyczał. O, lodówka. Szybko, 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 szybko. No. Dobra, jest helikopter. I tutaj skaczemy i już spadamy, ale nie. Pan Chillaucik nas łapie w ostatniej chwili. No i my odlatujemy ze statku, który jest pochłaniany w odmętach morza. Tak więc, to jest właśnie pierwszy odcinek, koniec pierwszego odcinka Let's Playa z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Myślę, że wam się podobało, tak więc zapraszam was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnej misji. Narka.